Dlaczego zawsze zabieram ze sobą trzeci zapasowy aparat? I to pytanie jest dosyć kluczowe, bo większość osób myśli, no to wezmę jeden aparat główny, no i drugi zapasowy, no to jest wszystko. Ale jest taka zasada, że dwa aparaty to jeden aparat, a jeden aparat to zero aparatów. Co w sytuacji, kiedy zepsuje ci się drugi aparat? I oczywiście ktoś powie, że to już byłby mega pech, ale na przykład jeśli kupujemy aparaty w tym samym czasie i mają mniej więcej podobny przebieg, pochodzą z tego samego sklepu, czyli z tej samej linii produkcyjnej, to jest duża szansa, że mogą zepsuć się w podobnym czasie. Oczywiście nie jest powiedziane, że tak się stanie, ale może tak się stać. Dlatego ja zawsze mam ten trzeci dodatkowy aparat. Czasem się zdarza, że nawet jestem z czterema aparatami, więc ktoś powie, że no jestem zbyt przezorny, ale jak to mówię, przezorny zawsze ubezpieczony, więc ja polecam przynajmniej oczywiście ten drugi aparat, ale jak mamy możliwość i fotografujemy na przykład na dwa aparaty, to warto mieć jeszcze trzeci. Oczywiście nie musi być to takiej klasy jak mamy, czy jakiś tam topowy model, ale warto mieć aparat, który da nam w razie czego dokończyć zlecenie, bo co w sytuacji, no raczej w Polsce ciężko trafić, ale no zdarzało się, że na przykład widziało gdzieś się filmik na YouTubie, że gdzieś tam fotograf się cofał, padł na przykład do fontanny. To są sytuacje oczywiście rzadko spotykane, ale mimo wszystko trzeba tutaj dużo rzeczy uwzględnić, więc zawsze warto mieć ten dodatkowy sprzęt, tak na wszelki wypadek. Oczywiście no obiektywy no nie jesteśmy w stanie wszystkie zdublować, chociaż mając zoom i na przykład stałki, no to też mamy zabezpieczenie, że jeśli na przykład zepsuje nam się zoom, no to mamy stałki, jeśli jakąś stałkę uszkodzimy, no to mamy zoom, więc też w razie czego zawsze jest jakiś backup i warto do tego podchodzić profesjonalnie, szczególnie jeśli chodzi o aparaty. No, mimo wszystko to jest elektronika, w każdej chwili może zawieść i z doświadczenia wiem, że nie chciałbym zostać na ślubie z jednym aparatem, ponieważ stresowałbym się, że w każdej chwili on się może zepsuć, szczególnie jeśli to by było gdzieś na początku wesela, bo jeśli samego ślubu, bo jeśli jeszcze na weselu, no to powiedzmy, że tutaj jesteśmy w stanie coś wykombinować, znaleźć jakieś szybko zastępstwo, żeby ktoś podjechał i nam podrzucił aparat, ale to jest dodatkowy stres i kombinacja. Daj znać w komentarzu, czy jednak uważasz, że to przesada, czy jednak dbałość o satysfakcję klientów po to, żeby nie martwili się, że będzie jakaś awaria.